Halo, halo, witam w kolejnym odcinku, już 11. z serii z Sherlocka Holmesa. Ostatni odcinek był bardzo krótki. Wynikało to z tego, że było bardzo dużo biegania i musiałem wyciąć połowę z tego. Byłoby to już i tak zbyt nudne. Ostatni odcinek zakończyliśmy na oględzinach tego pokoju tajemniczego. My jednak musimy się skupić tym razem na Pałacu Pamięci, gdyż nie mamy tutaj nic więcej do zrobienia. Mamy nowe rzeczy, więc może będziemy w stanie coś więcej tutaj ogarnąć. Jak otworzyć zamek powiązany z obrazem? Wiecie co, wciąż nic mi tutaj nie mówi, a jednak mówi. Aha, czyli my musimy to tutaj wywnioskować. Mieliśmy to mówione, no ale niech będzie. I gdzie on jest? No to już jest grubsza sprawa. Tutaj nam brakowało jednej rzeczy, więc tutaj może coś pokombinujemy. Pomimo tego, że mamy coś nowego, a może Telegram. Telegram może mieć coś wspólnego z tymi notatkami. Nie, jeżeli to nie ma nic wspólnego, to chyba nic z tego nie będzie miało tutaj połączenia. Dlatego zostawmy to na razie. Gdzie obecnie znajduje się Arneson? Telegram i... Przydałoby się może coś z... Telegram nie pasuje. W Telegramie mieliśmy powiedziane, że żeby wziął udział w licytacji na te obsydiany, ale widocznie nie. W takim razie wciąż stoimy w kropce, jeśli chodzi o ten wątek i zostało nam rozpatrzyć, gdzie ten sygnet może być. Cóż, sygnet jest na palcach. To mi się kojarzy w ten sposób. Sygnetu jednak tam nie widziałem. Aczkolwiek brakowało środkowego. Ja na obrazie nie widziałem, na którym palcu ten sygnet był noszony. Może ten szop? Tak jest. Ukradł go szop.
Super. Witamy w Sherlocku Holmesie, łowcy szopów. Jeden z przedstawicieli miejscowej fauny, Szop Pracz, zabrał pierścień razem z palcem. Ha. Gdzie my tego szopa tak w ogóle możemy znaleźć? Nawet nie wiem, gdzie byśmy mogli zacząć. Może, no nie wiem, no po zapachu nie, no wątpię, że Sherlock Holmes ma jakieś psie zdolności węchu. Gdzie te palce w ogóle były?
More boot prints.
Zgubiłem gdzieś te palce. Tu są. Tylko czy możemy jakoś podążać może śladami? O, tak jest, mamy coś. Dziwnie, że te ślady są takie w kupce co kilka metrów. Gdzieś w tamtą stronę pobiegł. Mamy krew. Za dużo jak dla szopa. Mamy i spróchniałe drzewo. Kukurydza, jabłko? No mamy złodziejaszka. Jest i nasze legowisko. Jest i sygnet, którego szukaliśmy.
Arneson's signet ring, as we saw in his portrait.
Dobra, biegnijmy od razu. Już mnie od dłuższego czasu ciekawi, co tam jest za tymi drzwiami. Tylko teraz pytanie, co się stało z Arnesonem, skoro to były jego palce w takim razie? Tam nie było łodzi przy tym molo, więc wydaje mi się, że może... Gdzie ja biegnę w ogóle? Wydaje mi się, że może ktoś zabrał jego ciało w jakimś celu. Jest i ukryty pokój. Co my tu mamy? List miłosny od Arnesona. Moja najdroższa Lucy. O proszę. Słońce moje, uwierz mi, jak tylko uporam się z ciemnością, która kryje się na tych bagnach, wrócę do ciebie z otwartym sercem. Możesz być pewna, że jestem gotów ogłosić całemu światu moje uczucia względem ciebie. Nie mogę się doczekać, aż chwycę twoją dłoń i zagubię się w twoich pięknych oczach. Na zawsze i tylko twój Errol.
Okej. Mamy powiązanie z Lucy w takim razie.
Well, isn't that interesting? Hello again, Lucy.
Czyli ona nie była aż tak przypadkowa, jakby się mogło wydawać. List z agencji Northwood. Panie Arneson, rozpoczęliśmy śledztwo zaraz po otrzymaniu pańskich instrukcji. Zapewniamy, że zrobimy co w naszej mocy, aby odnaleźć miejsce na baju, o którym pan wspomniał. Musimy prosić jednakże o cierpliwość. Miejsce, iż wystąpi pewne opóźnienie, ponieważ nasz główny detektyw zajmujący się tą sprawą przebywa w Europie. W międzyczasie sugerujemy, aby zabezpieczył pan zdobyte informacje gdzieś pod stołem w sejfie w zamkniętej szafce. E. Spears, dyrektor agencji Northwood. Mowa jest o tym detektywie, którego ciało znaleźliśmy w tej komnacie dziwnej, w tym porcie. Notatki Arnesona NT, nie wiem, co to za skrót. North może, nie wiem, banku i Ashmata. Pan Arneson zbierał informacje na temat swojego służącego Ashmata. Treść jednej z nich. Ten przeklęty służący, jak on śmie używać mojego nazwiska, aby sprzedawać opale w banku? Czy zachowywał się tak cały czas, a ja tego nie wiedziałem? Czy to może wpływ jego zagranicznych znajomych? Muszę się więcej dowiedzieć na jego temat, zwłaszcza po tym, jak pokazałem Daviemu ten zaszyfrowany telegram, który dostał Ashmat. O co tu chodzi? Jest i jakiś pierścień.
My princess, my love, my heart. Fitting words.
To zakładam miały być pierścionek zaręczynowy dla Lucy. I butelka szampana. Nie wiem, po co ona nam. Czy Sherlockowi by się chciało pić. Jest i Givera.
It's almost a piece of art. It's almost a piece of art.
Zgadzam się. Czy coś poza tym? Mamy nowe poszlaki do Pałacu Pamięci, gdzie obecnie znajduje się Arneson. Może w końcu coś tutaj będziemy mieli. List miłosny i list z agencji może? Tak jest. Arneson został... Nie zdążyłem przeczytać. Posiadłość Arnesona. Dorożka stoi w stajni, można się zatem spodziewać, że pan Arneson jest w domu. Został zabrany do miejsca na bagnie.
I mamy też tą treść tej spalonej wiadomości. Nic z tego. O! Tak jest. Davy może mieć jakieś informacje na ten temat. Davy lubi pana Arnesona i wie dużo na jego temat. Chłopiec może posiadać informacje, które pomogą nam uratować pana Arnesona. I mamy wszystko. Tak więc udajmy się na dół, porozmawiać z chłopakiem. Porozmawiać to może trochę dużo powiedziane.
Davy, we know that Ashmat is responsible for what happened here. We must catch him and hold him accountable. I know that you are scared, but you are also the only one who can help us. I believe Mr. Arneson showed you a cryptic telegram that was sent to Ashmat. You are an impressive boy with a phenomenal memory. Can you tell us the contents of that message? Thank you, Davy. Watson, please copy down everything he writes.
Tajemnicza wiadomość. Tajemnicza wiadomość adresowana do Ashmata. Jej treść jest następująca. Gdy zacznie się sztorm, gdzie statki upadają, przy przewodnim świetle Stevensona ostatnie objęcia wszystkich wybranych. Brzmi jak gadka kultu. Musimy porozmawiać z Lucy. Tyle, że my nie wiemy, gdzie ona jest. Musimy się wydostać stąd po pierwsze. Tylko czy my mamy w ogóle taką możliwość?
Got a spot in mind?
New Orleans port, and quickly.
Innocent slaughtered, a woman lynched, a boy forever traumatized. I fear we've crossed the Rubicon, Holmes.
Davy is resilient, much like Eula. They will overcome this.
You're right, but I worry this portends far worse for us. What have we got ourselves into, Holmes?
Co by nie było, Watson ma... Obawiam się, że może mieć rację w tym, że mogą nas spotkać jeszcze gorsze rzeczy, chociaż nie wiem, czy coś przybije tą masakrę tam na tym...
Who's your friend, Frank? We love a new face, and his is particularly lovely.
Okej, dobra, nic ciekawego. Mamy Lucy.
Johnny boy, so how was it with champagne?
Most enlightening, thank you. And now my friend Mr. Holmes would like to talk to you too.
Well, ain't you something? What can I do for you?
I'm afraid I bring bad tidings.
How bad?
It concerns your significant other, Arneson.
Arneson? Now, who said we were lovebirds?
Lucy, we only mean to help. No word of the matter shall spread.
What are you implying?
Co Arneson myśli na temat Lucy?
The man in this letter seemed ready to declare his feelings for you. Sounds like he was more than a client.
It's part of the job. Men can say weird things when they think they're in love.
Czy Arneson i Lucy już się wcześniej spotkali? To jest do Ashmata. Arnesona z Lucy.
This photo of you and Mr. Arneson suggests the feelings were reciprocated.
Looking interested when with the client is part of the job, Mr. Holmes. I don't even remember the man.
You mean to say you take pictures with everyone?
If they ask nicely. And pay.
Jakie są plany Arnesona wobec Lucy? No on chciał tutaj przyjechać, tak? Pierścionek zaręczynowy.
Arneson definitely paid for a ring in your size inscribed, "My princess, my love, my heart. It is for you." Arneson was going to propose marriage. Facts are clear. You know Mr. Arneson and perhaps even love him back. Regardless, he has been abducted. His life is hanging in the balance. Please, help me save him.
Oh my Errol! What have you gotten yourself into? I didn't want to believe this could happen.
Lucy, Lucy, what do you know? Could it have been the sheriff?
I don't know, John. This town has darkness in it. Errol and me, we had plans, dreams. We wanted to make this place better for all the folk who live here. Errol had grown suspicious of Ashmat, thought he was acting odd. He brought up the bayou. I told him to leave it all alone. The water's there. They swallow everyone.
You mean the alligators?
No, no, no. It's local legend. The bayou's dangerous. Any visitor that sees death messengers, they die.
These messengers, are they abstract or a landmark?
They're white lilies. You see a path with them flowers, you turn around.
All right, Watson, we must find someone to take us to the bayou.
Lucy, you have our thanks. We will go and look for Arneson.
Okej, coraz dziwniejsze się to robi. Musimy znaleźć kogoś, kto nas zabierze i ma... Znamy tylko jedną taką osobę. Panią z dwoma kundlami. Na domku na statku. W domu na pokładzie.
Hello again, and thank you. Your last tip proved extremely useful.
Don't mention it, Cher. Champagne ain't one for trickery. Now, if you need more help,
As it happens, we need to take a short trip through the bayou into the nearby swamp. Of course, you'd receive fair compensation.
it's almost dusk, and only fools go into that swamp at night.
Come back tomorrow. Champagne will take you then.
That will not do. We must go now. It is of grave importance.
I won't take you. But if you're crazy enough to go, I'll sell you the boat.
Wouldn't you know it, I came across a bottle of your namesake. Will that be enough for a boat?
It's warm. The bottle's dirty. But we got a deal. I'll even lend you this rifle. <laughs> If you're going in the swamp, you'll need it.
One last favor. The boat that we came on is to leave tomorrow for Europe. Would you kindly relay a message to the crew for us? We may need them to hold their departure till 8 in the morning.
Of course.
Okej, mamy rozdział 6 już.
At least in Afghanistan, we had nippy nights.
It makes one yearn for rainy London.
This place, Champagne did not mince words about it.
Keep your wits about you, Watson. We are inching closer to the heart of this mystery, however dark it may be. Hell's bells!
I told you to stay away, Doctor.
That he did, Holmes.
I rule these waters. No hiding from me here.
No case goes cold on my watch!
Nie no, błagam, no jestem na padzie, nie będę celował z niego.
Settle down, boys. Our friends are as good as gone.
W takim razie po co strzelanie do nas?
This is it, Watson. Our moment of truth.
Była chyba najbardziej bezsensowna konfrontacja, jaką widziałem w grach wideo. Nie no, jak się tym steruje.
Holmes, do you believe the sheriff that we won't escape?
One cannot be hurt by superstition, Watson.
Look, Holmes, fireflies!
Muszę przyznać, że Watson ma krzepę. Dosyć szybko nas transportuje tą łodzią. Czy to była krew? Wiecie co, ja nawet nie chcę wiedzieć. Może po prostu mamy lilię.
Ostrzegano nas przed nimi.
How are you faring, Watson? Are you tired?
Not yet, but I've more than had it with these damn mosquitoes.
Okej, nie tędy droga. Uwielbiam takie miejsca jak te. Nie mam zielonego pojęcia, dokąd w ogóle płynę. Mam nadzieję tylko, że się nie wracam. Czy ja mam mapę? O, super, obrazek z domkiem. Czy to ten? Tak swoją drogą? <laughs> Możemy to zacumować.
Fisherman's hut. Not what we're looking for.
Nie szukamy, ale rozejrzeć się można chyba, nie? No jednak nie można. Czyli nie dość, że nie mam zielonego pojęcia, dokąd płynę, to jeszcze mogę się natknąć na miejsca, do których nie mam nawet potrzeby wchodzić. Czy mamy jakieś... Mamy tak. Przemierzając gwiazdy, podążaj wysłannikami śmierci. Przejdź przez ogień bez strachu, za krwawiącą wierzbą. Rusz w pogoń za krukami, omijaj wszystkie krzyże, które napotkasz. Lucy powiedziała, że wysłannicy śmierci to białe lilie. Czy krwawą wierzbą jest ten... Jest to? Chyba tak. Odbijemy w lewo. Zobaczymy, co będzie tam. Mieliśmy omijać białe krzyże. Tu na lewo widziałem przed chwilą taki. Nie wiem, co znaczy ominąć. Okej, dobra, pojawiają się następne. Idę wbrew tej...
How did this shipwreck get here?
Let us just ensure we do not end up the same way.
Omijanie tych białych krzyży raczej ma przestrzec osób, które tutaj nie wiadomo czego szukają. Mamy znowu rozwidlenie i jest jakiś domek. On jest chyba zatopiony. Dobra, nie będę go opływał dookoła.
Mamy kolejne chatki. Czyżby to było w końcu to, czego szukamy? Czy to wygląda jak stos obrazka? No nie wiem. Raczej nie. Ja nawet się tam nie będę pchał. Aczkolwiek ciekawe w ogóle było to, że mogliśmy zacumować przy tym domku rybaka. Są i białe lilie. One mówiły o niebezpieczeństwie. O Jezu, się wystraszyłem.
What's that, Holmes?
Whatever or whoever it was, we should ready ourselves.
Jest i płomień. Mieliśmy się nie bać. W takim razie ja już poległem, jeśli chodzi o strach. Sprawdźmy, co jest za tymi dziwnymi bramami.
Am I hearing drums?
Drums in the bayou?
Robi się coraz mroczniej. Okej, będę podążał za ogniem.
Holmes, I think I heard something swim underneath our boat.
Probably just a rotten log.
Dobra. Co jest pod łodzią, jest nieważne.
Did you hear that, Holmes? What do you see?
A shadow. Nothing more.
Coś tu pływa, ale to tam nieistotne. Nie spodziewałem się, że się kiedykolwiek przestraszę w grze detektywistycznej.
If you told me when I binned your paper that we'd end up fleeing the law in a rowboat through the Louisiana bayou.
Huh. I dare say you would have hardly been surprised.
Bardzo długa jest ta sekwencja. Mogła ona by chociaż być urozmaicona, nie wiem, czymś. Już nawet bym chyba sobie postrzelał, ale naprawdę długo trwa to pływanie.
Nie wiem, czy ktoś podziela moje zdanie, ale ja w grach nienawidzę pływać.
The air is getting thicker, almost suffocating.
The stench of death. All too familiar now.
Co chwilę widzę jednak, że coś tutaj pływa.
It reeks of damp. We're more likely to sink in there than on our boat. Let's go.
No, super. Mamy jakieś drzewo.
Careful of the gators, Watson. It is stupidity rather than courage to refuse to recognize danger when it is close upon you.
Czy ja mam w to płynąć na ślepo? Wiecie co? Ja chyba nie odważę się, bo tu widziałem jakieś rozwidlenie. Okej, mamy to. Już bym przypadkiem znowu wpadł do bagna. I mamy drzewo.
Holmes, hand me the rifle. I can shoot the ropes holding a few of those poor souls. Come on, Holmes, give me the rifle. We shouldn't waste time in a place.
Watson, stay calm, but be quick.
Okej, niech ma.
An alligator has noticed us.
Okej.
That's vicious.
That's nature, Watson. Let's try not to annoy them.
Okej, szybko biegniemy. Żeby... Póki aligatory są zajęte. Ciekaw jestem, czy ktokolwiek się dowie o tym, co tutaj zaszło. Że oddaliśmy ciała na pożarcie. Te bębny wciąż słychać bardzo głośno. Nie widzę nigdzie ognia, co mnie trochę martwi. A, chyba po krwawej wierzbie mieliśmy podążać za krukami i widzę tutaj teraz powieszone kruki na tych pniakach.
That pier looks promising over there, Watson.
We're approaching the heart of darkness.
Okej, i przy tych bębnach i achievemencie ze Steama
This place gives me the shivers, despite the muggy night.
zostawiam was. Następny odcinek jutro. Bye.